Run the sound loud, 'cause I'm about to fucking blow now.
Siema wszystkim, z tej strony Czerni. Dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy o moim obecnym motorku, czyli Suzuki DZ400. Nawet mam tutaj zdjęcie, mogę Wam pokazać. Proszę bardzo, stoi na półce. Piękne, piękne ujęcie z któregoś z moich filmików. Swoją drogą możecie tutaj wejść. Jak możecie się domyślać po tytule filmu, porozmawiamy sobie trochę tak luźno oczywiście, bez jakichś tam poważnych rozważań na temat <clears throat> właśnie tego motorka. Powiem trochę o wadach, trochę o zaletach i akurat może komuś się przyda to przed zakupem, bo wiele, wiele razy dostaję właśnie takie pytania typu jak wygląda serwisowanie, ile dałem za to, czy polecam. Dlatego pomyślałem sobie, że coś takiego nagram. Oczywiście to są tylko i wyłącznie moje takie odczucia po prawie 2,5 roku użytkowania tego motocykla. Także mówię, nie uważam się za specjalistę, żeby nie było, bo zaraz wbiją w komentarzu, no moja DRZ to wcale nie pali tyle co twoja i w ogóle się psuje cały czas. No nie wiem, ja mówię tylko, jak wyglądało to z mojej strony. Sorry, że tak będę czytał z telefonu, ale mam tu zapisane takie zagadnienia, które chciałbym poruszyć. Mam 8% baterii, ale myślę, że damy radę. Ja mam Suzuki drz 400 SM, zaznaczam SM, z 2010 roku. Obecnie ma tam najechane jakoś około 20 paru tysięcy kilometrów. Pokażę. W ogóle będziecie mieli tu jakieś przebitki takie, żeby było Wam łatwiej to wszystko ogarnąć i żeby nie było tylko mojej twarzy przez 10 minut. Zaczęło się wszystko w 2016 roku, kiedy sprzedałem moje poprzednie moto, czyli KTM SX 125 Full Cross, jak to ludzie mówią. I kupiłem właśnie ten motorek na kołach enduro oczywiście, bo ja wtedy kupowałem go z myślą, że będę jeździł trochę po terenie, a w przyszłości zmienię koła i będę jeździł po ulicy. No i tak też się stało. Pierwszy rok właśnie przejeździłem na kołach enduro i jeździłem troszkę w terenie. I teraz, jak już jesteśmy przy tym enduro, to wiele osób kupuje właśnie DRZ z myślą o jeździe w terenie. I co nie jest do końca takim złym pomysłem, bo ona się sprawdza. Może nie wszędzie, ale się sprawdza. I naprawdę, jeśli wasze enduro polega na tym, że jeździcie po prostu po polach, robicie jakieś delikatne podjazdy bez jakiejś tam enduro Krzeszowice czy coś, to jak najbardziej się sprawdzam. No. Mi się spoko nią jeździło, tylko spoko się jeździło, ale ja nie jeździłem w takim ciężkim terenie, bo moim zdaniem sobie po prostu by sobie nie poradziła z tego względu, że ma troszkę przy mało mocy i jest po prostu ciężka. No jest taką troszkę krową, jakby to można było nazwać. I generalnie bardziej bym był skłonny iść w tę stronę KTM-a, XT albo Husqvarny, albo czegoś w tym <laughs> Zaraz będę kichał. Także to odnośnie enduro. W 2017 roku zakupiłem właśnie koła Supermoto. Sprzedałem moje poprzednie enduro, założyłem SM-ki, oczywiście też od tego, też od DRZ. Trafiło się właśnie jakieś fajne ogłoszenie. Postanowiłem, że kupię i w sumie dołożyłem chyba do tego interesu 400 zł i miałem w bardzo dobrym stanie koła. I tak przejeździłem kolejny rok już po ulicy, bo zrobiłem prawo jazdy. I przyszedł rok 2018, rok zmian. Postanowiłem, że troszeczkę zainwestuję w ten motorek. Zrobiłem, tak jak widzieliście w którymś z tych odcinku, mówiłem tam w motovlogu czy gdzieś, kilka zmian optycznych w zasadzie, bo z technicznych praktycznie go nie ruszałem. Zresztą zaraz też o tym powiem. Zrobiłem okleinę, zrobiłem siedzenie, zrobiłem plastiki, pomalowałem bak, no taką generalnie wizualkę, nic z tej strony technicznej. I tak przejeździłem teraz ten sezon, co robiłem przez te 3 lata z tym motorkiem. Co mi się zepsuło przez ten okres, musiałem zmienić i jak wygląda takie generalnie serwisowanie, bo to pytanie zawsze często się powtarza. Może to okazać się, <laughs> znaczy brzmieć śmiesznie, ale przez te 3 lata, no niecałe 2,5 roku, zmieniłem w sumie rozrusznik i akumulator. I to były tylko te dwie rzeczy, które zmieniłem z takich rzeczy typowo technicznych w tym motorze. Może to się naprawdę wydawać śmieszne i abstrakcyjne, ale tak było, z ręką na sercu. Także te dwie rzeczy zrobiłem. I jak wygląda serwisowanie takiego motorka? Bardzo prosto. Jak się zbliża sezon, u mnie to wygląda mniej więcej tak, że po prostu zmieniam olej, zmieniam filtr, jeszcze dokładnie filtr powietrza i co jeszcze? I w sumie tyle. Patrzę też w takie podstawowe rzeczy, czyli uszczelniacze i tego typu rzeczy, czy zębatka, no łańcuch, no takie pierdoły, ale... A, i najważniejsza rzecz, zawory. Pamiętajcie, żeby regulować zawory. To na pewno. I w trakcie sezonu też pasowałoby raz przynajmniej, no albo dwa razy w sezonie zmienić właśnie ten olej. Dbać o to, żeby był filtr powietrza czysty. Mi się czasami zdarza tam nie zajrzeć, zdarza mi się tam nie zajrzeć, co jest potem problemem, bo nie powinno się tak robić. I zawsze przed każdą jazdą sprawdzam stan oleju. To jest najważniejsza rzecz, bez której <laughs> nie wyjadę, bo się boję po prostu, bo kiedyś była taka sytuacja, że wyjąłem bagnet i wydawało mi się, że jest olej, po czym okazało się, że nie ma i dzięki Bogu silnik się nie zatarł. Ale była taka sytuacja, no z mojej głupoty, bo się jeszcze nie znałem tak dobrze na motorze. Także z takich rzeczy, jak wygląda serwisowanie. A, jeszcze nie zaznaczyłem, tutaj przebieg liczy się w kilometrach, nie w motogodzinach, bo też czasem ludzie mnie pytają, jakie są zalety tego motocykla. Pierwszą zaletą jest na pewno ta właśnie wytrzymałość, bezawaryjność tego motorka, bo naprawdę, no mówię, no przez te 2,5 roku zmieniłem w sumie tylko akumulator i ten rozrusznik i to by było w sumie tyle. Regulowałem zawory, ale nic poza tym, nic się z tym motorkiem nie działo. Jeśli mówię, dbacie o olej i o te podstawowe rzeczy takie, to naprawdę on przejedzie bardzo, bardzo dużo kilometrów. Oczywiście ja mówię to z mojego odczucia, ale słyszałem, że tak po prostu jest. I myślę, że to bezpodstawnie nikt tego nie mówi. Większość ludzi, którzy go kupują, jest na ogół zadowolonych. No zdarzają się tacy, którzy Mają mieszane uczucia, ale ja jak najbardziej jestem za tym, że jest to motorek bezawaryjny. Kolejną zaletą jest na pewno, że mało pali. Nie będę Wam tu walił jakimiś statystykami, że tu mi spalił 5 litrów, tu mi spalił 10 litrów, od czego to wszystko zależy. Powiem Wam tak na chłopski rozum, brzydko mówiąc. Tankuję go załóżmy za 30-40 zł i starcza mi to na takie solidne 2 dni upalania od rana do wieczora. Naprawdę. 30 zł, 40 czasami i 2 dni murowane takiego upalania, także moim zdaniem jest to zaleta, no bo nie wszystkie motorki tyle palą. Oczywiście mówimy o motorku, który ma seryjny gaźnik, bo też niektóre mają wymienione gaźniki i potem już jest z tym spalaniem różnie. Miałem właśnie taki przypadek i generalnie nie polecam modyfikacji takich z gaźnikiem. Oczywiście to jeśli chodzi o mnie. Kolejną zaletą jest przyzwoita cena. Przyzwoita cena to jest takie pojęcie względne, bo dla jednych przyzwoita, dla innych nie. Ja to tak rozpatruję w kategoriach porównawczych z innymi motorkami typu KTM czy Husqvarna. Kolejną zaletą jest na pewno dostęp do części. Jeśli chodzi o dostęp do części, to nie ma najmniejszego problemu, jeśli chodzi o uszczelniacze, plastiki czy jakieś części silnikowe, wszystko jest, także nie musicie tego ściągać nie wiadomo z Chin, czy ze Stanów, czy nie wiadomo skąd. Tylko wszystko jest na miejscu i też w miarę rozsądnej cenie, także wydaje mi się, że to też jest zaleta. Teraz wady. Wady. Jeśli chodzi o wady, pierwszą, jedną z takich najważniejszych w sumie wad jest waga tego motocykla, czyli tam 140 kg chyba na sucho, jakoś coś w tym stylu. Nie wiem dokładnie, 140, 150. I <clears throat> dla jednych jest to wada, dla jednych to jest zaleta, nie wiem. Dla mnie osobiście jest to do przeżycia, aczkolwiek no jak siadam właśnie na przykład na KTM XC 530 przykładowo, to w porównaniu do DRZ to jest rowerek, naprawdę. Bo jest ciężka, jest taka krowa dosyć ociężała, no i w porównaniu do takich typowych supermociaków jest po prostu ciężka, no i według mnie jest to wada. Jak najbardziej do przyzwyczajenia się. Kolejną wadą jest na pewno mała moc, bo te motorki mają chyba tylko 40 koni jakoś, coś w tym stylu. No ma to pojemność około 400 cm, więc te 40 koni jest stosunkowo mało jak na tą pojemność, ponieważ inne motorki przy takich pojemnościach mają dużo, dużo więcej. Aczkolwiek ja nadal powtarzam, że te 40 koni jest jak najbardziej wystarczające, żeby jeździć na kole, czy żeby jechać z jakąś rozsądną prędkością w mieście, oczywiście 50 km na godzinę, bo tyle jeździmy w mieście. I mimo wszystko te 40 koni według mnie starcza. Mogło być więcej, ale mimo wszystko daje radę ten motocykl. Oczywiście, jeśli rozpatrujemy to pod kątem jazdy w mieście, bo nie powiedziałem ważnej rzeczy, że ten motocykl no, nie nadaje się siłą rzeczy na trasy, bo jego prędkość maksymalna na moim przełożeniu, o którym zaraz powiem również, to jakieś 140 km na godzinę, ale to już jest taki opór, że naprawdę silnik się męczy wtedy, a taka przelotówka to jest około 100 na godzinę, także Na trasy raczej bym go odradzał, ten motocykl. Kolejną wadą na pewno są hamulce. Hamulce, zwłaszcza przednie, tak mam zapisane tu w swoich notatkach. No DRZ generalnie nie słynie z dobrych hamulców, niestety, zwłaszcza te przednie. Hamują dobrze, ale jeśli chcecie robić jakieś stopale na nich, to niestety za dużo na nich nie zwojujecie. Ja tak powiem. Uczyłem się mimo wszystko na tym, co mam seryjnym hamulcu stopali, ale no to mniej więcej polega na tym, że podjeżdżam, hamuję i staję na kole. Nigdy nie zrobiłem jakiegoś dłuższego stopala na kilkanaście metrów, jak na przykład tutaj albo tutaj. Także niestety to według mnie jest wada, bo przy tej wadze <clears throat> powinni niestety montować troszeczkę lepsze te hamulce. Jeśli chodzi o takie modyfikacje, które ja bym polecał na początek dla kogoś, kto kupuje ten motocykl, chciałby, żeby on w jakiś sposób poprawił swoje właściwości jezdne i nie tylko. Na pewno pierwszą rzeczą byłby krótki rolgaz, ponieważ wtedy motocykl łatwiej się zbiera, znaczy łatwiej się zbiera, no troszeczkę inaczej to wszystko wygląda i na pewno zauważylibyście różnicę, jak będziecie jeździć na jednym kole. Podejrzewam, że większość z Was by chciała jeździć, albo już jeździ. Na pewno odczulibyście różnicę, ponieważ seryjny rolgaz, <laughs> tak pokazuję, mam takie gesty, sorry, strasznie ma duży skok i trzeba strasznie majtać tą ręką, żeby utrzymać ten motorek na kole. Da się oczywiście, ale ten krótki rolgaz znacznie to ułatwia. Kolejną rzeczą jest zmiana właśnie tego wcześniej wspomnianego hamulca przedniego na jakiś czterotłoczkowy może, albo lepszy dwutłoczkowy, no coś lepszego. Zmiana hamulca przedniego i tarczy przy okazji może, chociaż najbardziej chodzi chyba o ten zacisk i dzięki temu wasze stopale będą wyglądać tak, jak wcześniej wam pokazywałem i będziecie mogli robić 20-metrowe stopale. Oczywiście żartuję, ale naprawdę poprawi się na pewno jego właściwość, jeśli chodzi o hamowanie, jeśli zmienicie ten hamulec. Co bym jeszcze polecał z takich rzeczy, które ja zrobiłem na samym początku, bo oczywiście tych dwóch pierwszych mam w planach, czekają części w garażu, ale jeszcze nie jest to złożone. Zaopatrzyłbym się w jakąś zębatkę. Nie wiem, jaką tam macie, jak kupicie tą DRZ albo jak już ją kupiliście i macie. <laughs> Ja mam 14,47 z tyłu i jest to moim zdaniem dobra opcja, ponieważ na tej poprzedniej nie był taki zrywny, może miał delikatnie większą prędkość maksymalną, ale nie był tak zrywny jak przy tej, co jest teraz, czyli tej właśnie 47. I mówię, zmniejsza się prędkość maksymalna, ale za to jedziecie po mieście i wiecie, jedynka, dwójka i up na koło.
Także to z takich rzeczy, które ja bym polecał, jeśli chodzi o modyfikację tak na samym początku, bo reszta, te optyki, plastiki, malowania, to wszystko jest dostępne i można to zrobić w całkiem spoko, spoko cenie. I to chyba tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że wszystko tam zawarłem. Jak patrzę jeszcze w ten telefon, czy czegoś nie zapisałem, ale nie, już odkładam. Dzięki, że oglądaliście. Wpadajcie tutaj na mojego Instagrama, na mojego Facebooka, tam też się dosyć sporo dzieje. Dzięki, że oglądaliście i do następnego.
Cause I'm about to fucking blow now. Whoop, whoop, bam, there it is, there it is. Look at all these snakes chilling like a Grinch. You a bitch. I can't stand the sight or sound of you.